Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: to plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z, po, z południa powstanie na sąd przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Patronka dzisiejszego dnia jest bardzo znana w Rzymie, Franciszka Rzymianka. Ludzie darzą ją wielkim kultem, czcią, wzywają ją w niebezpieczeństwach, wzywają ją wtedy, kiedy mają różne trudności w swoim życiu, wtedy, kiedy jest zaraza, dlatego że jest tą, która niejednokrotnie pomagała temu ludowi w różnych trudnościach. I to cały Rzym niekiedy doświadczał, wzywając jej orędownictwa, wstawiennictwa. Urodziła się dawno temu, bo w tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku. Miała życie bardzo wyjątkowe. Urodziła się w, patry- w patrycjuszowskiej rodzinie i w bardzo młodym wieku została wydana za mąż za Wawrzyńca. Czym zasłynęła? Jest tą, która miała w swoim życiu bardzo dużo nadzwyczajnych zjawisk, wizji, różnych takich ekstaz duchowych, spotkania z Bogiem. To było bardzo wyjątkowe w jej życiu. Często dla potwierdzenia chociażby tego, że faktycznie słyszała głos czy aniołów, czy widziała świętych, Można podać jakąś konkretną wizję, która się spełniła w życiu. Jeżeli ktoś ma wizję, a one się nie realizują, to to nie są prawdziwe wizje. Natomiast ona takie miała. Na przykład w nocy czternastego października tysiąc czterysta trzydziestego czwartego roku Franciszka ujrzała w swoim oratorium, gdzie się modliła, Matkę Bożą z dzieciątkiem na ręku i otrzymała od niej wskazówki i rozkazy do przesłania nikomu innemu, ale papieżowi do Bolonii. Nazajutrz Franciszka posłuszna idzie do swojego spowiednika Don Giovanniego i błaga go, aby udał się do Bolonii, przekazuje mu to wszystko, co Matka Boża mu powiedziała. Spowiednik oczywiście waha się, no tam mówi o jakiejś wizji, pójdzie do papieża, no i mówi, to się na nic nie przyda, papież mi nie uwierzy, skompromituje siebie i ciebie, ciebie wezmą za wariatkę, mnie za zwiedzioną ofiarę. I nie chciał iść. Natomiast pomimo tego, że nie chciał, tak gorąco go prosiła, że w końcu zgadza się. Spowiednik jedzie do Bolonii, papież go przyjmuje, wysłuchuje tego wszystkiego, co powiedziała święta, jeszcze wtedy nie oficjalnie święta, nie wiedział, czy to faktycznie jest prawdą. Co się okazuje, potem papież wydaje rozkazy zgodnie właśnie z tym, co miała Franciszka usłyszeć od Matki Bożej. To było niesamowite też dla tego spowiednika. Wraca z powrotem do Rzymu i mówi do Franciszki, chciałabym, chciałbym ci opowiedzieć, co było w tej podróży, a ona mówi, nie musisz. Pozwól, ojcze, bym ja ci opowiedziała twoją podróż. Towarzyszyłam ci w duchu, wiem wszystko, co się stało. Było bardzo dużo takich nadzwyczajnych sytuacji, kiedy na przykład umiera, umarła ze środy na czwartek. Miała takie przeczucie, że bardzo chce umrzeć wcześniej, przed tym, co miało przyjść na ziemię, nowe klęski, to, co miało przyjść na Kościół. Wiedziała, kiedy umrze, wiedziała, co się stanie. Potem po jej śmierci zobaczyli, że faktycznie to wszystko przepowiedziała. Natomiast właśnie w chwili, kiedy umierała, antypapież przybierał miano Feliksa Piątego w Kościele. To był tylko wstęp, dlatego że tak jakby dla pokazania, że te wizje, które miała, były wizjami prawdziwymi. Miała też kiedyś wizję trudniejszą. Miała wizję piekła. Miała wizję też czyśćca, miała wizję nieba. Dzisiaj będzie trochę więcej na temat tej wizji piekła, dlatego że czytania wzywają nas do nawrócenia. I pierwsze, i Ewangelia. Miała wizję piekła i co ciekawe, widziała bardzo dokładnie to piekło. Ile stopni ma, w jaki sposób wygląda.
W domu, gdzie mieszkała, gdzie jest też zakon sióstr zakonnych dzisiaj. Do dzisiaj, jak się wchodzi do tego, do tych pomieszczeń, są przepiękne freski zachowane. Jest taka jedna sala, która cała jest wymalowana Franciszką, często z jej aniołem stróżem i z różnymi pokusami, jakie miała w swoim życiu. Na przykład jak szła usłużyć mężowi, jak na przykład przychodził zły duch, który ją kusił właśnie do czegoś, żeby ta posługa nie była dobra, nie była z miłości. Jak w różnych sytuacjach te duchy się objawiały. Taka dziwna trochę wizja, bo dzisiaj tak się nie mówi często o tych złych duchach, ale gdyby wtedy ją zapytać, to ona bardzo dużo widziała, że wiele rzeczy w życiu, których doświadczała, było właśnie z pokusy złego ducha. Jest też inna sala, cała wymalowana w cudach, które się dokonały właśnie dzięki modlitwie świętej Franciszki, Rzymianki, za ziemi, za życia ziemskiego, różnych rozmnożeniach pokarmów na przykład, kiedy brakowało ludu, ludowi, czy na przykład uzdrowienia, kiedy ktoś sobie na przykład nogę odciął, czy takie różne nadzwyczajne rzeczy, ale jest też wymalowana właśnie wizja piekła. Bardzo duża, przedstawiająca właśnie różne osoby, które cierpią. W swojej wizji Franciszka, to był tysiąc trzysta osiemdziesiąty czwarty rok, jak się urodziła, ale jak przekazy mówią, widziała na przykład, jak szatani wlewali w gardło skąpców potoki roztopionego złota i srebra. Takich malowideł jest właśnie dużo wtedy, kiedy no, w tych freskach, tam gdzie jest przedstawione to piekło. Widziała również różną hierarchię tych szatanów, czynności, różnych męczarni, zbrodni, które były popełniane. Widziała też Lucyfera, który upadł, który był tym jako król, który cierpiał stokroć gorzej niż inni jego poddani, dlatego że jego upadek był największy, bo był najbliżej Boga. Widziała duchy konkretne, te, które kuszą grzechami ciała, w sferze grzechów skąpstwa, grzechów bałwochwalstwa, w związku z magią, spirytyzmem. Widziała też pewną część szatanów, która przebywa w piekle. Widziała, jak inna unosi się w powietrzu, pozostała przebywa w pośrodku ludzi, szukając kogo by pożreć. Ci, którzy zamieszkują piekło, wydają rozkazy i wysyłają posłów. Ci z powietrza oddziałują fizycznie na zmiany, nawet atmosferyczne. Żyją swym zgubnym wpływem i zatruwają powietrze fizyczne i moralne.
Głównym ich zadaniem jest to, aby osłabiły duszę. Duchy powietrzne są głównymi sprawcami grzechów, a skoro osłabią dusze, które są słabe, oziębłe, szatan ziemski usiłuje ją przywieść do upadku. Najprzód, skoro ją osłabi zwątpienie, popycha ją ku pysze, w którą wpada, tym łatwiej im jest słabsza. Skoro pycha zmniejsza jeszcze odporność duszy, wtedy podsuwa się kolejny grzech, na przykład grzech ciała. Skoro te grzechy ją nadal będą osłabiać, dalej napastują duszę grzechami chciwości, a gdy odporność duszy zostanie jeszcze zmniejszona, przychodzi szatan bałwochwalstwa, który dopełnia ostatecznie i kończy to, co tamci rozpoczęli. Widziała w tej duszy też okropne rzeczy. Widziała wtedy, kiedy były upadki, każdy grzech, w którym trwamy, pociąga za sobą inny grzech. I tak cały szereg tych grzechów, które są. Święta Franciszka podczas pokus, jakie na nią przychodziła, wiedziała na przykład, jakiego rodzaju duch ją kusi, skąd przychodzi i w jakiej, do jakiej hierarchii należy. No to są rzeczy takie opisywane, które mogą trochę mrozić w nas krew w żyłach, mogą nam zadawać pytanie, no czy tak naprawdę jest, czy nie. Myślę, że każdy z nas po tej niedzieli, kiedy Chrystus był kuszony, ma świadomość tego, że skoro Chrystus sam był kuszony, to tak samo i my jesteśmy kuszeni tutaj na ziemi. Ona opisywała to, czy przedstawiała w sposób bardzo taki namacalny. Nawet widziała, jak udało się jakiemuś szatanowi kogoś skusić, jak inni byli tymi, którzy się cieszyli, a wtedy, kiedy się mu nie udało, to się naigrywali z niego. Dlaczego o tym mówię? Nie po to, aby nas straszyć piekłem, bo straszenie piekłem wtedy, kiedy się wzywa do nawrócenia, może pomaga, może nie. Bardziej to, co fascynuje człowieka, to jest miłość Boża. Ona to widziała, Franciszka, dla przestrogi, też dlatego, aby sama mogła się poruszać lepiej w tych pokusach, które przychodziły w jej życiu. Taki, taką łaskę Bóg jej dał, a też aby ludziom o tym powiedzieć. Natomiast nas powinno przede wszystkim fascynować to, że kiedy się nawracamy, to zmienia się nasze życie, my żyjemy lepiej. Jakikolwiek grzech, który byśmy wzięli, nad którym byśmy się zastanawiali, tutaj było trochę chociażby o tej wizji tego człowieka, tego skąpca, któremu jest wlewane srebro i złoto właśnie do ust. Gdybyśmy tak zastanowili się właśnie nad człowiekiem, który żyje w skąpstwie, jest taki o Sknerusie McKwacku czytaliśmy pewnie wszyscy.
O człowieku, który jest tym, który na samym końcu przez tę swoją chciwość, grzech zostaje sam. Jest smutny, mimo to, że ma skrzynię pełne złota, no to jest tym, który tak naprawdę cierpi. Jakbyśmy wzięli jakikolwiek inny grzech, jakiejś magii, bałwochwalstwa, te grzechy generalnie do tego prowadzą, że niszczą człowieka. Więc kiedy słyszymy zawsze wezwanie do nawrócenia, do tego, aby zmieniać swoje życie, to jest to wezwanie do dobra, bo Bóg pragnie naszego dobra, Bóg pragnie naszego ocalenia. I to powinna być ta główna motywacja w naszym życiu, że ja chcę się przemieniać, że ja chcę być tym, który wchodzi w jakiś sposób też w tę walkę ze złem, który jest w naszym życiu. Franciszka bardzo często widziała swojego anioła stróża, który jej pomagał, który ją wspomagał i miała to głębokie przeświadczenie, że w tych walkach nie była sama. I my również, wtedy, kiedy jeszcze zanim zgrzeszymy, kiedy jest pokusa w naszym życiu, jesteśmy obdarzeni przez Boga łaską. Samo Pismo Święte mówi, pokusa, która nawiedza człowieka, nie jest większa niż łaska, której Bóg chce udzielić po to, aby z tą pokusą wygrać. Dlaczego masz pokusy w swoim życiu? Z czego się spowiadasz? Jakie grzechy widzisz, że popełniasz? Dlaczego ciebie kusi zły duch? Może do obmawiania, do plotkowania? Może są grzechy języka, które dominują, a może grzechy lenistwa, które przeważają w twoim życiu. Jakie to są grzechy, które w jakiś sposób widzimy, że się z nimi zmagamy? Pan Bóg chce dzisiaj przyjść z tym słowem dla nas wezwania do tego, abyśmy nawracali się z tych grzechów, abyśmy też podjęli w jakiś sposób walkę ku świętości. Franciszka stała świętą, ale w swoim życiu dużo walczyła z tymi pokusami, które przychodziły, czy też z tym, co widziała w swoim życiu. To też było czasami trudne dla niej. Ale na samym końcu była wdzięczna bardzo Panu Bogu za prowadzenie, za to, że On z tych różnych opresji ją wyprowadzał. Modlitwa jest tą drogą, gdzie Bóg udziela nam łaski. Wzywanie Pana w pokusach jest też tą łaską, którą On nam udziela do tego, abyśmy je przezwyciężali. Niech to słowo z dzisiejszej Ewangelii właśnie o Jonaszu, który wzywał do nawrócenia, ale też o Chrystusie, który jest o wiele większy niż Jonasz, który wzywał do nawrócenia, dzisiaj dotknie naszego serca. Pomyśl, z czego w tym Wielkim Poście powinieneś się nawracać, z czego powinieneś zrezygnować, co ograniczyć, Dobrze jest przemieniać swoje życie. Dobrze jest być bliżej Boga, ale dobrze jest też być bardziej świętą osobą, dlatego że świętość sprawia, że jesteśmy bardziej szczęśliwi, pełni pokoju. Jesteśmy tymi, którzy mają tą harmonię wewnętrzną, bo świętość jest piękna.
Modlić się dziś będziemy za rodziny chrześcijańskie, o ich jedność, miłość i świętość, jeśli wiemy o jakichś rodzinach, może oczywiście na względzie najpierw mamy te z naszej parafii, bo najbliżsi są nam, najbliżsi nam są ważni, ale może ktoś ma w swojej rodzinie, może ma jakiś problem, może ktoś walczy o jedność małżeństwa w swojej rodzinie, wśród swoich bliskich, wśród znajomych. Niech też przez przyczynę świętego Józefa Bogu te osoby teraz powierza. O jedność, miłość i świętość naszych rodzin. Święty Józefie, Twoja ojcowska dobroć sprawia, że najtrudniejsze sprawy Tobie powierzone stają się łatwymi do rozwiązania. Błagamy Cię, wejrzyj na nasze obecne potrzeby, przybądź nam z pomocą, pociesz w naszych smutkach, obawach, troskach i bólach. Oddal od nas niebezpieczeństwo nam grożące, weź pod swoją opiekę nasze dusze i ciała, abyśmy nasze życie, nasze zdrowie, nasz plan i wszystko to, co Twojej przemożnej opiece polecamy. Okaż nam, święty Józefie, jak dobry jesteś dla tych, którzy pragną pozostać na zawsze Twoimi, Twoimi wiernymi sługami. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Józefie, potężny nasz patronie i orędowniku, opiekunie i stróżu świętości naszych rodzin, z niezachwianą wiarą i ufnością przychodzimy do Ciebie w naszych radościach i smutkach. Spraw, aby to, co wydaje się nam niemożliwe, za Twoją przyczyną stało się naszym udziałem. Twojemu sercu oddajemy wszystkie nasze potrzeby, bo Ciebie Jezus uczynił szafarzem swych łask. Będziemy powtarzać: Święty Józefie, wstawiaj się za nami. Stróżu Najświętszych Skarbów Jezusa, Piastunie Bożego Syna, wstawiaj się za nami. Przykładzie całkowitego daru z siebie, wstawiaj się za nami. Wzorze w gorliwym wypełnianiu codziennych obowiązków, wstawiaj się za nami. Przyjacielu naszych rodzin, wzorze świętej miłości, nauczycielu modlitwy i życia w rodzinie.
Duszo moja, niech pieśń twoja głosi Józefowi cześć. On wybrany, niezrównany, więc mu hołdy trzeba nieść. Z nami chwałę niebo całe, niech uboży słowo żywy nóg, że bez miary swoje dary na Józefa rozlał Bóg.
Święty Józefie, opiekunie rodzin, błagamy Cię o pomoc. Podobnie jak w domu nazaretańskim, niech i w naszych rodzinach zapanuje duch miłości. Niech każdy z nas obdarza drugich zaufaniem, poszanowaniem, życzliwością i ofiarną troską i sam doświadcza tego od współdomowników. Powstała w ten sposób jedność, niech nas wszystkich umacnia i niech będzie świadectwem miłości, której Bóg od nas żąda. Będziemy powtarzać, błagamy Cię, święty Józefie, o jedność i wzajemne zrozumienie w naszych rodzinach, o czystość duszy i ciała, o pomoc w wychowaniu młodego pokolenia, o obronę przed pokusami i zasadzkami szatana, o opiekę nad naszymi rodzinami, o wzajemne zrozumienie, szacunek między pokoleniami, o gorliwość w pełnieniu codziennych obowiązków, o pokój i jedność za naszą wschodnią granicą. Święty Józef.
O Józefie uwielbiony, nad anioły wywyższony, Twórcy swego jest zwiastunem, Matki Jego opiekunem. Czego Adam nas pozbawił, Bóg przez Syna nam naprawił. Ty podskarbim jesteś nieba, smucić nam się nie potrzeba. Króla i stróżem niebieskiego, bramą raju anielskiego, wszyscy ludzie mu śpiewajcie i pomocy w nim szukajcie.
Święty Józefie, opiekunie Kościoła Świętego i nasz patronie, stajemy dziś przed Tobą, dziękując za Twą opiekę. Ochraniaj nas z taką samą troskliwością, z jaką ochraniałeś Jezusa, Twojego przybranego Syna. Wdzięczni za Twoją pomoc będziemy powtarzać: dziękujemy Ci, święty Józefie, za Twoje święte życie, za łaskę małżeńskiej wierności i miłości, za dar żywej wiary nie lękającej się trudności, za zrozumienie powołania do życia w rodzinie, za orędownictwo we wszystkich naszych potrzebach, za wzór zawierzenia Bogu, za wszelkie łaski, które wypraszasz nam u Boga.
Pokorą wszyscy do nóg Twych padamy, niechaj opieki Twojej dziś doznamy. Ty, oblubieńcze Panny nad Pannami, święty Józefie, opiekuj się nami. Ty jeden jesteś od Boga wybrany, być opiekunem Panny nad Pannami. Tej czystej lilii pomiędzy cierniami, święty Józefie, opiekuj się nami. Ty się na swych rękach Zbawiciela nosił, niejedne trudy dla Niego ponosił. Tyś go własnymi kołysał rękami, święty Józefie, opiekuj się nami.
Zbierzmy te wszystkie intencje, te wszystkie osoby, które mamy w sercu, które przeżywają może jakieś konflikty, jakąś niezgodę, których rodzinę czy małżeństwo wiszą na włosku, i powierzajmy Bogu przez przyczynę naszego patrona w litanii. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco, jedyny Boże, Święta Maryjo, Święty Józefie, przesławny potomku Dawida, światło patriarchów, oblubieńcze Bogarodzicy, opiekunie Odkupiciela, przeczysty stróżu Dziewicy, żywicielu Syna Bożego, troskliwy obrońco Chrystusa, sługo Chrystusa, sługo zbawienia, głowo Najświętszej Rodziny, Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy, Józefie Najmężniejszy, Józefie Najposłuszniejszy, Józefie Najwierniejszy, zwierciadło cierpliwości, miłośniku ubóstwa, wzorze pracujących, ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin, podporo w trudnościach, pociecho nieszczęśliwych, nadziejo chorych, patronie wygnańców, patronie cierpiących, patronie ubogich, patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Ustanowił go Panem domu swego.
I zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
I kończąc nasze nabożeństwo, pomódlmy się modlitwą, którą odmawia papież, papież Franciszek, zawierzając wszystkie te nasze ważne sprawy. O chwalebny Patriarcho, święty Józefie, w którego mocy jest uczynienie możliwym tego, co niemożliwe.
Niepokoju i trudności. Weź pod swoją obronę sytuacje bardzo poważne i trudne, które Ci powierzam, by miały szczęśliwe rozwiązanie. Mój ukochany Ojcze, w Tobie pokładam całą ufność moją. Niech nie mówią, że przyzywałem Ciebie na próżno, a skoro z Jezusem i Maryją możesz wszystko uczynić, ukaż mi, że Twoja dobroć jest tak wielka, jak Twoja moc. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna, niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Idźcie precz, marności światowe, boście mnie zagubić gotowe już ja mam nad wszystko słodszego Józefa, opiekuna Twego przy sobie.